Nazywam się Katarzyna Cuch, jestem kosmetologiem w Skin Clinic i specjalizuję się w zabiegach terapeutycznych na twarz. Zabieg Geneo jest to przełomowa pielęgnacja skóry trzy w jednym, która pozwala na złuszczenie zewnętrznej warstwy skóry, pozwala na efektywne wchłanianie składników odżywczych, a także naturalne dotlenienie skóry od wewnątrz. W zależności od problemu zabieg Geneo możemy ukierunkować na działanie odmładzające, stosując Neo Revive, działanie rozjaśniająco-odżywiające, stosując Geneo Neo Bright, lub na działanie w kierunku normalizacji skóry tłustej i mieszanej z Geneo Balance. Termolifting Zafiro to unikalny zabieg liftingujący, dający natychmiastowy efekt odmłodzenia i rozświetlenia skóry. Łączy w sobie technologię podczerwieni i peelingu wodnego. Podczas zabiegu podczerwień podgrzewa głębokie warstwy skóry, powodując skrócenie włókien kolagenowych i elastyny do ich pierwotnej długości. Daje to efekt natychmiastowego napięcia skóry bezpośrednio po zabiegu. Ponadto Zafiro stymuluje fibroblasty do produkcji kolagenu, co przekłada się na zagęszczenie skóry i zwiększenie jej jędrności. Jest to więc lifting wielowymiarowy, który pobudza naturalne procesy regeneracyjne i naprawcze naszej skóry. Zabieg Zafiro możemy wykonać na twarz, szyję i dekolt, również na ciało, tam gdzie mamy problem z wiotką skórą. Jest to zabieg bezinwazyjny, bezpieczny, komfortowy dla pacjenta i nie wymagający okresu rekonwalescencji.